V I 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 Witajcie, z tej strony ulubiona wasza kapusta, ja, a to kolejny odcinek z otwierania gum turbo i ja mam żart, uwaga, kapusta będzie przemawiał, keekhekaszkuchw ekhem, co to mi się zalęgło w tym gardle, a nieważne, no to ten, jest sobie mrówka i pszczoła, wiecie które z nich jest bardziej pracowite? Mrówka, bo nie traci czasu na bzykanie, ha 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 ha. To jeszcze jeden, Jasiu pyta taty, tato mogę skoczyć na bungee? A na to tata, nie Jasiu, w naszej rodzinie gumy często pękają. Aha aha ha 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 ha, dobre co nie? Dajcie suba. Dobra, patrzecie jaka fura. Ale będę tym szalał, ale będę dupeczki wyrywał na parkingu, ulała mam jaki jaguar marzenie, uu tak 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 widzowie, coś mi się mokro pod liściem zrobiło, ja muszę iść, papa.